Witajcie w kolejnym odcinku z MinecraftŻycie! Jeśli wy też chcecie zamieszkać w tym mieście i pojawić się na odcinku, musicie wbić teraz na Discorda, zostawić łapkę i subskrypcję. A na Discordzie pojawi się konkurs na zagranie w MinecraftŻycie. No i po prostu wbijajcie na Discorda, bo tam możecie ze mną sobie pogadać, pograć, a może nawet na live pobyć, nie? Widzowie, no wiecie, o co chodzi. Teraz wasz coś, co musi być, więc dobra. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie pięć łapek i dobra, zaczynamy intro! <coughs> Widzowie, no, już raczej mogę chodzić, widzowie. Nie wiem czemu pan... Czemu mi się nie załadowuje twarz? Nie wiem. Ola. Podobno ma jakieś nowe mieszkaniec tam dołączyć. Gabryś się jest. Sprawdźmy, czy mogę biegać. Jezu. Ta ostatnia akcja z helikopterem to było normalnie, nie powiem co. Chodźmy do... Czemu drzwi są wyważone w moim domu? Ratunku. To jest normalnie... Wyważyli mi drzwi. Widzowie, co to jest? Zbudujmy nowe. A nie, ja nie mam czym zbudować tych drzwi. Tam ktoś był, czy mi się tylko wydawało? Nie wydawało mi się. Nikt nas tu w ogóle nie odwiedza. Hmm. Zobaczmy. <clears throat> Tu mam oczywiście krówki, nie? Chodźmy się przeskoczyć na... Zobaczyć, czy umiemy dobrze pływać. O. Bo dawno w sumie nie wskakiwałem do tego basenu. Gdzie, gdzie jest Gabri w ogóle? Jezu, ile tu dziury w tym mieście jest. To jest totalny żart. Chodźmy.
Tak, patrzcie, tam jest gryz.
Co to?
Skacze chyba.
Kto, kto to mówi? Kto? Kto? Kto?
To nie widzi mnie.
Nie ma nikogo, dobra, skaczmy.
Jest, dobra, nie zauważył mnie.
Ej, kto, kogoś cię, cały czas kogoś słyszę. Proszę, przestań.
Nie, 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 nie.
Nie, widzę. Dobra, idziemy po broń.
Nie?
Słyszę cały...
Cały czas kogoś słyszę. On myśli, że go nie słyszę?
O nie.
Mamy... Co nie? Znajdę cię. Gdzie jesteś? Wyskakuj się. A w sumie to nie może być włamywacz. Nie podpali pewnie Ikei, bo już Ikea nie może być spalona. Ej, bo może kościół podpalić. Dobra. Najbezpieczniejsze miejsce to jest właśnie widzowie kościół. Chodźmy.
Poszedł sobie.
Słyszałem to. Gdzie cię zabić?
Ech.
Widzowie, na razie nikogo nie słyszę. Hmm. Gdzie on może być?
To jest parking?
Ty Gabryś!
O, siema Gryzu!
Czy ty też słyszałeś jaką, jakieś inne osoby tutaj?
Znaczy ja kupiłem nową, nowy helikopter, bo tam coś słyszałem, że jakiś roz...
Ja tu, słuchaj, ja to ciągle słyszę jakieś osoby nowe. Nie wiem, poszukajmy.
Ty, a masz furę przy sobie?
Nie mam, nie mam, zniknęła mi furka. No znowu kogoś słyszałem, czekaj. Czekaj, czekaj, ktoś tu, ale po ulicy się jeździ jakoś. Czekaj. No, słuchaj, może jest Ikea. No ktoś...
Co tu się stało?
Nie, ma, nie pytaj.
Poczekaj, po prostu... Eee.
Nie, to tutaj na pewno ktoś jest, tylko teraz cicho sobie siedzi. Ej, o go nigdzie nie ma, no. Czaisz? Czaisz babę?
Ty, czemu... Eee...
Nie widzi mnie, a ja go też nie widzę.
<laughs> Ty to słyszysz? On nie wie, A wiesz, nie pytaj, nie pytaj.
Co tu się stało?
O drobnostki.
Weź nie pytaj.
Ej, wiesz co, ja, ja tylko, ja, albo mi się wydaje, widzowie,
Jezu, pamiętam Janko Edition.
widzowie, tylko ja to słyszę? Ewidentnie, ja tu kogoś słyszę.
Ja muszę zajechać do domku Melon.
Dziękuję.
Po co mu piorunochron w domu? Ha, to nie toperz, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Nie!
Ja cały czas tu kogoś słyszę.
Co jest?
Gdzie jesteś?
O co chodzi?
Co to za... No kolejny parakopter? Ile tych parakopterów zbudujesz?
O!
Dobra, gdzie jesteś? Halo, Gabryś.
Tutaj, tutaj, tutaj! Chodź, chodź, bo ja zostawiłem. Ej, coś tam jest! Ktoś tam jest!
Widzę, widzę, widzę.
Biegnę.
I lecimy go. Lecimy. Gonimy, gonimy. Nie zniknie on. Z...
Będę go kluczami.
Goni go, goni go, goni go, goni go.
Stój!
Stój! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Kim jesteś?
Zatrzymaj się. Zatrzymaj się.
Stój!
Zatrzymaj się.
Kim jesteś?
Zatrzy...
Ała!
Stop, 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 stop. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się.
Poczekaj. Bo, dobra, co to?
Bo zadzwonimy po...
Ucieka, ucieka.
Co?
O, konik.
Dobra, biegnę, nieważne, że biegnę po ulicy. Ważne, że uciekam.
Chodź tu.
Po co melonowi piorunochron w domu?
O!
Nie rozumiem.
On mnie zaraz za... Dobra, z tego pęd...
Ała!
No to chodź. Przestań.
Eee.
Przestań. Kim jesteś? <laughs>
Jestem w fleszu.
Uważaj. O. <laughs>
Kim jesteś?
Dokładnie, kim jesteś?
Jestem w fleszu.
Au!
Ogarnij się.
Au.
No właśnie.
Ja się go boję, jakiś, nie wiem.
<laughs> Nie bój się, nie bój się.
Pijany jest. Jest jakiś pijany.
To jest, to jest nasza...
Ale jest jakiś, nie wiem.
To jest legenda naszego świata, chodź tu. Tylko...
A pamiętam, jak chodzi.
No bo to, no już on... To już starość.
Dobrze. Yy, macie po aucie?
Jezu, zaraz potrąci.
Dobra, ale powiedz nam więcej o sobie.
Ała.
Powiedz nam więcej o sobie.
Pierwsze. Skąd pochodzisz? Drugie.
Z Polandii.
Nie pojedziesz mojej matki.
Skąd?
Polandia.
A ja byś z Francji!
No to mu, ale dobra, więcej. Jak tutaj przyszedłeś? Jak tu przyszedłeś?
Dobra, nie złapią mnie.
Tak myślisz?
Przejadę go.
Pamiętaj, masz trzy życia w tej serii. <laughs> Chłop nawet w sumie nie, po co?
Flash, okej. O, ała.
Przejadę cię! Przejadę!
Ała.
Au.
Dobra, przestań. Co zadaję? Dobra, powiedz mi, skąd pochodzisz. Ogarnij. Oga...
Co ci się stało? Poczekaj, stój, stój. Co ci się stało?
Nie wiem.
Czemu? Czy ty nosisz szelki?
Nie pytaj. <laughs> Nie. Ej.
Ja.
Ej, gdzie on? A tu. Skąd pochodzi? Skąd? Jak?
Kaleczyłeś mnie.
Ale jak tu się... Dobra, spoko, jak tu się...
Potrzebuję szpitala.
Idę do mojego schowka.
O, dziękuję.
Jak tu się dostałeś? No jak tu się dostałeś?
I ksiądz gra na pianinie.
No jak tu się dostałeś?
No, właśnie dostałem zaproszenie od Gryzka.
Ta, to zap zaproszenie od Gryzka, no.
Znasz takiego Gryzka?
Mhm.
No, dostałem ten.
On mówi, że, dos- że on dostał zaproszenie od Gryzka.
Wybrałem. No, na nagrywki.
Niby od siebie?
No ja nie...
Na nagrywki Gryzka.
Hmm.
Znacie Gryzka? Bo ja jego oglądam. I pamiętam, jak tu były odcinki nagrywane. Z Gabrysiem.
Spadające wagoniki z nieba.
Nie wiem. Ja myślę, że to jest, że to jest nasz...
Ale...
Ja myślę, że to jest fan. Nic więcej nie powiem.
No ale y, znasz się takiego Gryza? Bo ja właśnie zostałem wylosowany. Jako widz na jego serwer.
Serio, wiesz o tym, o czym on mówi? Ale nie rozumiem. Od kiedy ja... Ja nie rozumiem.
A może on po prostu kanały jakieś pomylił?
Po pierwsze...
Nie.
Po pierwsze ja nie robiłem żadnego <laughs> losowania. Ej, przecież ja casting jakiś robiłem, ale przecież nikt nie, to był casting i on już nie działa, nie jest dostępny, nikt na niego nie głosował.
No ale przecież był gracz, który wylosował na casting i to był Fleszu.
Nie pomyliłeś kanały czasem?
Nie.
Dobra, mam ostateczne pytanie. Czy ty jesteś fanem, czy co?
Jeszcze raz, proszę.
Ty jesteś fanem, czy co? Bo już nie wiem.
No tak, fanem Gryzka. Oglądam każdego odcinek z prawdziwego życia.
Nie nagrywam prawdziwego życia, ale okej.
Jak nie?
Nagrywam Minecraft życie, a.
To, a, to gdzie jest ten? To jak, gdzie jest, gdzie mieszka Gryz? Bo chcę do niego przyjść, wiesz?
Jakiego gryzka?
Dobra, idzie.
Bo jest kilka gryzków, ja nie mogę.
No, Gryz trzy Q. Gabryś!
Co?
No jeszcze nie.
E, wiesz, gdzie mieszka Gryz trzy Q?
Patrz, ja jestem drwalem.
Jezu. Wiesz gdzie?
Ja ucieknę.
W Warszawie. Ale to nie jest Warszawa, to jest Minecraft Żociowo.
No właśnie jest, a ja potrzebuję szpitala, bo ty mnie zaatakowałeś, a ja ciebie tutaj zaatakowałem wręcz.
Chodź. Ja już jestem wyzdrowiony tam bardziej.
No.
Ale pociul... Nie, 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 ty jesteś wyzdrowiony.
Nie, dobra, nie, nie. Chodź, po...
Nie.
No ła!
To nie bij go!
Chodź, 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 otworzę ci drzwi. Masz. Chodź. Y, do tej sali, do tej.
No co dwa łóżka.
Widzowie, wie...
<laughs> No to pójdź do tego.
Widzowie, wy coś...
<laughs>
Tu idź.
Widzowie, czy wy coś o tym wiecie? Bo ja nie wiem w ogóle nic.
Idź tam. Idź tam i śpij.
Nie wiem, to jest jakiś fan, czy co?
Polski karnawał!
To...
O chłopie, że są tacy, nie wiem.
Ej, Gabry... Ej, Gabryś, co ty o, ty... Gabryś, co ty o tym myślisz?
Wiesz co ja myślę?
Dobra.
No.
Że to... Patrz.
<laughs> No.
No kurde.
No.
Ja mogę normalnie chodzić. Dobra. To jest wyjście.
No, ja... On mówi, że to jest nasz... że to jest fan.
O, siema.
Dobra, ja idę robić muzyczkę.
Patrz, on jest naszym... Patrz, to on jest nasz... O kurde, sorry. On jest naszym fanem, patrz. On jest fanem, on jest moim fanem, czaisz?
<laughs>
Oddawaj. A to nie mój samochód, więc to nie mój problem. <laughs> Dobra, czy ty jesteś fanem Gryz trzy Q?
Tak. Jeszcze wielkim.
A wiesz, kto to Gryz trzy Q?
Tak, to jest.
A wiesz, co to za miejsce? No dobra!
Tak.
Nie.
Pozdem na niewylosowanie.
A wiesz, że ja jestem Gryz trzy Q, jakbyś nie widział?
Dzień dobry. Miło mi ciebie poznać. Widzi pan, co on robi?
Chodź.
Dobrze.
Mam dla... mam... Żeby pana zwer- mam coś dla pana, żeby, żeby zweryfikować pana. Jeśli, jeśli chce być pan mieszkańcem...
Co tu się... Czemu pan nie ma drzwi? Tak, chcę być.
Stop. No nieważne. Jo! Jeśli chcesz być mieszkańcem, to musisz najpierw mnie potwierdzić. Czekaj, on tam jest. Chciałbym z tobą go pośledzić, ok?
Dobrze.
Witajcie w kolejnym odcinku z MinecraftŻycie! Jeśli wy też chcecie zamieszkać w tym mieście i pojawić się na odcinku, musicie wbić teraz na Discorda, zostawić łapkę i subskrypcję. A na Discordzie pojawi się konkurs na zagranie w MinecraftŻycie. No i po prostu wbijajcie na Discorda, bo tam możecie ze mną sobie pogadać, pograć, a może nawet na live pobyć, nie? Widzowie, no wiecie, o co chodzi. Teraz wasz coś, co musi być, więc dobra. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie pięć łapek i dobra, zaczynamy intro! Mieliśmy potki, masz trzy potki.
O, dobra.
Piją.
Tutaj pójdzie, wtedy tutaj, tutaj.
O, idzie, dobra. Jest tam, jest tam. Idziemy go śledzić, chodź.
Tak? To tak zadziała?
Chodź, chodź, idziemy go śledzić, idziemy go śledzić.
A tu jest wyjście.
No i to nie przychodzi.
Bo chcę go z tobą trochę pośledzić. Bo śmierdzi mi swoim zachowaniem. O, jest tutaj. Oczywiście będzie, oczy, oczywiście będziemy go trochę trollować.
Gdzie jest?
Obok szpitala.
Widzę go, widzę go.
Hmm.
Będzie, trolujmy go trochę.
Jakby to zrobić?
Ja wiem, jak go się super troluje. O tak, to piękne.
Jakby zrobić
<laughs> On tego nie widzi. Czy on tego nie widzi? I on tego nie widzi.
wtedy,
<laughs>
wtedy, nie?
Ej no, on nie widzi tego batona. Ej, mam po...
I nie, czekaj, chyba że tak zrobię.
Mam pomysł, co zrobić. Patrz to.
To wtedy I... Gdzie to gówno? Jakieś gówno mnie biją. Znowu nawiedzone.
Czekaj, czekaj, o, wejdź, zejdź, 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 zejdź. Zejdź. Ja będę tym jechał.
Czekaj, no bo tu coś było.
<laughs> To się samo rusza.
Dobrze.
Ja to pcham.
Jezu.
Ja to pcham.
Ja pier... Rozwaliłam auto. Nie, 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 moja praca.
Czekaj, zostawmy go, zostawmy go.
Why you bullying me?
Chodźmy do kościoła, w kościele na pewno coś będzie.
Czemu to się przestawia?
O, man. Ej, czekaj, patrz to, patrz to, patrz to.
Jezu.
Czekaj, jestem w kościele. Co ty robisz?
Hmm. Hmm.
<gasps> Mam T N T! O tak, bedrock? Po co mi? Nie, bedrock, bedrock mi niepotrzebny, wiesz. Dobra, postaw, będziemy stawiać T N T. Przestań. Czekaj, mam... Mam T N T.
Patyk biegnie, patyk biegnie i go walnie.
Ja pier... Nie, nie!
O Jezu, prawie <laughs> to zniszczył. No już,
Yy.
Czekaj, weź postaw, postaw to, postaw to.
już, już. A ja nie mam ubrań.
Postaw. No jeszcze. Ale tu blisko tego...
Latuję stąd! Szybko! O nie, zapomniałam. Nie! No czemu? Hmm.
T N T, T N T.
Nie mam T N T.
Jak nie masz, wyczaruj, patrz, z tej butelki.
Nie chce mi się.
Wyczaruj.
No już! Przebrałem się. Czekaj, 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 czekaj. Może w moim domu się znajdę.
Czy to tak zadziała?
W moim domu gdzieś może jest. Zapalniczka, o tak, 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 tak. Zapalniczka na sto procent się przyda.
Jezu.
Zapalniczka zawsze się przyda. Nie no, gdzieś musi być jakieś T N T.
Widzowie za dmuchanie w mikrofon, ale to już mikrofon to robi. No, że powoduje, mamy za mocny mikrofon.
Ile T N T? Ile staków T N T mam? Imo! Ja powinien go strollować, Jezu. Ty się posikasz.
Ty się ze śmiechu posikasz, co on... On mówił mi, że tam są jakieś ptaki dziwne w Minecrafcie. Ja wiem, o jakie ptaki mu chodzi. I ja będę teraz tego ptaka udawał. Ptaki! <laughs> Ptaki! <laughs> No nie bij. Ptaki! <laughs> Patrz, jaki ptak leci. Ptaki! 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 No mów!
Nie, ja...
Ptaki! Ej, on nie widzi tych ptaków. On zawsze mówił ptaki lądowe.
Ja znowu to gówno. Nie.
No, czemu on, on nie pamięta, że to są ptaki lądowe? No nie bij go już. Nie. O kurde, też mnie.
Nie!
Ej, mogę to zrobić? Ej.
Nie! Nie!
Bo, ej.
Nie!
Chris,
A ja
Ej, to...
mogę to zrobić?
wskoczyłem w ogień.
No.
Nie, nie.
O kurde. No tak. Ptaki lądowe.
Taki ląd, to?
No udało znowu te ptaki.
Tak kolorowy.
Ej, ja teraz dednę.
O kurde.
Jesteś... Ej, patrz co on robi. Ptaki lądowe.
Ja jestem samochodem. Jestem samochodem.
<laughs>
Jestem samochodem. Jestem samochodem.
O nie!
O nie!
To ty nowy!
Ja też byłem przez chwilę widzialny.
Chodźcie, powkładam wam.
Zgubiłem go.
Ja byłem przez chwilę widzialny, a ty też byłeś widzialny.
Mam dosyć. Ała.
Kurde.
Nie dam mu tego podpalić. No zostaw go. No zostaw już go. Zostaw już go, dajmy mu spokój, dajmy mu spokój przez chwilę.
Tylko że on nie skacze do basenu. Z tej samej góry.
Ale czekaj, zostawmy go.
O, patrz, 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 patrz. Patrz to.
No mów, no zostawmy mu spokój, zostawmy go już.
Dobra, dobra.
On tu idzie, on tu idzie. Dwa życia, on, on ma dwa życia, on ma dwa życia.
O nie.
O, cześć Gabryś.
O ty gnoju.
Ale to nie, a to ja, Gab, Gryzek, co się stało? Zostaw mnie.
O nie. Trzeba, trzeba Gryzka uratować.
Co się stało? Widziałeś tego nowego?
Tak.
Gdzie on jest?
Kurde, go bije.
No ła!
Zdychaj.
Ale ja ci nic nie zrobiłem. Co ci zrobiłem? No. <laughs> Co, widziałeś ptaki lądowe znowu? Co?
Ile doby widział.
Gabryś się na nas obraził, nie wiem czemu.
Nie wiem też. Cały ten tak, że go już trzy razy zepchałem. I zginął.
Nie ma go. Uff.
Zaraz będę... Czekaj, ja odmutuję się teraz u niego. <clears throat> Bo się zmutowałem i teraz się odmutuję. Ptaki lądowe, ptaki lądowe, ptaki... Nie! Chcę to wysadzić, chcę to wysadzić, chcę to wysadzić. Ej, ale ja mam... Fa- Ej, zostaw go, zostaw go, ja mam kozacki pomysł, zostaw go, ja mam pomysł, ja mam pomysł, zostaw go, ja mam pomysł.
Mam dosyć. Mam dosyć.
Zostaw go, ja mam pomysł.
Najwyżej mnie zabije. No żeś. Do jasnej! No dajcie mi wyrzutnie zrobić!
Ja się przebrałem za Herobrine'a. Wiesz, ja się za Herobrine'a przebrałem.
Bo ja...
Teraz znajdźmy tylko mleczko. I ujawnię się, on nie, on nie widzi mojego niku. I będzie teraz tak wow. <gasps> Bobby! Bobby! <laughs> O tak, jest, mam to. Mamy mleko. O kurde, u mojego niku. Znaczy nie, ja, on będzie gryzł trzy kółko. Co on robi? On będzie, on, on będzie teraz posikany, jeśli mnie zobaczy.
Podwicza.
To nie koniec, w tym przebraniu jestem nieśmiertelny, widzowie.
Mix, jesteś tam?
Szujo!
Gabryś. Ej, ale co ja ci zrobiłem? Ła.
Widziałem, jak pijesz potkę.
Jaką płotkę? Ja byłem cały czas u siebie w powietrzu.
Szuja. Nie!
Zmieniłem, z, już przebranie zdjąłem. Chodźmy, zdjąłem przebranie, chodźmy zobaczyć, co tam
O dobra, jest.
Co to jest?
się będzie działo.
Czemu Ikea w środku jest cała pusta?
Kojarzę.
Dobra, idę do Gryzka, idę do Gryzka.
Kojarzę coś z tym.
Cześć, Gryzek!
Aaa!
Hmm? Co tam?
Cześć, Gryzek.
Co się stało?
No git.
Co tu się... A co tu się stało?
A, y, nie wiem, a chodź, bo jakiś kran u ciebie się chyba odkręcił, masz zalaną chatę. Tu. Tam woda jest.
Co się tu stało? Coś tu brązowego jest.
Uważaj. Uważaj, tam woda jest.
Spuszczę tu T N T.
Uważaj. Ej, czekaj, spróbuję to w wiaderko. Koło, żeby się nie zmoczyć. No, jak tam bez zmoczenia.
Mam pomysł. Gdzie on jest?
O, dobra. Naprawiłem!
Cześć, zn- znajdźmy go.
Naprawiłem.
Gdzie Gabryś? Co Gabryś zrobił? Ej, Gabryś gdzieś, Gabryś gdzieś poszedł.
Kurde.
O gdzie?
Mhm.
Gabryś.
Ciekawe, co się stanie, jeśli tak zrobię.
<clears throat> Gdzie on jest?
Hmm. W tym będzie to jakieś takie brązowe.
Gdzie on jest?
O, siema.
Ale wiesz, że to jest portal do świata Frediego.
Zobaczę, co się stanie. A, nie, tylko, tylko nie tak. Co się stało?
To? No...
O, ale łeb mnie boli.
Wiesz co?
Ej, dobra, teraz robię...
To trzeba wysadzić. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Poczekaj, patrz.
Uciekaj!
Ej, dobra, ja będę budował swój dom.
Uciekaj! Uciekaj!